Drony to jest jedna z tych rzeczy, której naprawdę taki ułamek z nas potrzebuje do życia czy do pracy. Reszta kupuje to, bo chce. Hobby, frajda, zabawa. Więc jaką trzeba być firmą, jak zwariowaną trzeba być firmą, żeby zrobić drona, którego absolutnie nikt nie potrzebuje. Choć z drugiej strony każdy jak na niego spojrzy, powie rany, jakie to jest słodkie, chcę go. Ten dron wygląda jak Dead Cat z Czarnobyla. Sześć łap, z czego dwie przednie tak rozszerzone, żeby nie wchodziły w kadr. I ma to swoje plusy i minusy. Plusy? Nie wchodzi w kadr. Minusy, że bez jednego z przednich śmigieł dron nie poleci. Próbowałem bez bocznych. Da się. Uwaga, flipa. A ty w ogóle widzisz, co nagrywasz, czy nie?
Nie. Myślę, że to jest tak szeroki kąt, że da radę. Myślałem, że zrobisz tak coś nad tą korą, nad tą trawą, a nie <laughs> nad betonem. Ale jak się drze.
Na pięciu. <laughs> Nie ma. I po to jest Hexa. Flywoo jest chyba jedną z niewielu, jeśli nie jedyną firmą, która produkuje takie ogólnodostępne, tanie E S C na sześć silników. Mamy tutaj staka Goku, sześć razy trzynaście amperów to jest E S C, niewielki szesnastomilimetrowy flight controller z procesorem F cztery. Wersja, którą ja mam, wyposażona jest w Naked Vista i w T B S-a Crossfire'a. Jak widać na załączonym obrazku, mam tutaj uchwyt do Insty. Nie jest to oryginalny uchwyt do Insty, bo ten, który był oryginalnie, no to jest delikatnie mówiąc niesatysfakcjonujący. Wydruk jest żenującej jakości to raz, a jest za mały, bo jest do Insty jedynki. To dwa. Silniki dwanaście zero dwa i pół, pięć i pół tysiąca K V. Jest ich sześć, a na nich czterdziestomilimetrowe śmigła. I też uważny obserwator zobaczy, że nie są to oryginalne śmigła. Oryginalnie były tu założone H Q Prop czterdzieści milimetrów razy cztery, a ja założyłem Gemfany, też czterdziestomilimetrowe z czterema łopatami. Powód? To ja może zademonstruję.
To są po prostu złe śmigła. Są bardzo kruche i naprawdę nie trzeba się postarać, żeby te śmigła połamać. Te natomiast można wyginać lewo, prawo, można wygiąć dziewięćdziesiąt stopni w górę i spoko, dron na nich leci. Dlatego założyłem sobie Gemfany. A poza tym idealnie pasują kolorystycznie. Pod spodem mamy klejącego pada. I to jest rewelacja, bo tak naprawdę można byłoby latać bez paska. No, nie to, żebym próbował, ale trzyma się to naprawdę dobrze. I o, właśnie teraz, gdybym miał założonego oryginalnego hakupropa, pewnie miałbym już jednego mniej. I jak to lata? Jedni powiedzą, fajnie lata, drudzy powiedzą, fajnie, że w ogóle lata, bo patrząc z czysto rozsądkowego punktu widzenia, to wygląda, jakby nie miało prawo się podnieść. Sześć silników, mikrośmigła, bateria wielkości drona, a na to jeszcze kamera. A mimo to lata to i lata to z tą Instą trzy cztery minuty. Ja latałem na pakietach albo czterysta pięćdziesiąt z B T F P V, albo pięćset pięćdziesiąt na airline'ach. I za każdym razem było to w okolicach czterech, pięciu minut, no tak naciągane pięć. Jeśli weźmiemy go gdziekolwiek w świat, gdzie chociaż trochę wieje, oczywiście będzie nim miotało na lewo i prawo. Tego się nie da uniknąć. On jest malutki, a powierzchnia śmigieł no jest niewielka w stosunku do tego, jak wygląda cały dron. Każdy podmuch wiatru spowoduje trzęsawkę, ale trzęsawkę, z którą Go dwa bez problemu sobie poradzi. Zobaczcie na materiał.
Ja mu nie odpuszczałem. Dajwy w korony drzew, dzida między pieńkami, szybkie manewry, spróbowałem nawet lupa i o dziwo przy lupie nie pojawił się żaden, ale to absolutnie żaden, żaden propłosz. Dron radzi sobie spokojnie z szybkimi nawrotami, no i sprawia to, że lata się nim po prostu przyjemnie. Materiał z niego może nie jest jakiś super freestyle'owy, no nie jest to maszyna, która jest bardzo szybka, ona nawet nie jest szybka. Jak się trzyma throttle na maksa, wtedy jest szybka, ale wtedy też bateria się no, kończy szybko. Jak to też bywa z takimi dronami, żeby w ogóle utrzymał się w powietrzu, trzeba dość wysoko trzymać przepustnicę. Latanie i manewrowanie to nie jest na trzydziestu procentach, to jest bardziej na sześćdziesięciu do siedemdziesięciu procentach. No, głośny jest w porównaniu z dronami o podobnej wielkości. Ten ma śmigła jeden przecinek sześć cala, ten ma śmigła trzy cale. I <laughs> tyle, że ten ma dwadzieścia cztery małe, drące się łopaty, a ten ma osiem łopat. Głośny jest. Trzeba to mieć na uwadze. Zdjęcie osłon niewiele pomaga, jakby co. Nie jest to tani sprzęt i to trzeba sobie jasno powiedzieć, że tak naprawdę w cenie tego sprzętu z Crossfire'em, z Naked Vistą można kupić zwykłą, normalną piątkę. Też z Crossfire'em i też z Vistą. To od dużego drona różni się tak naprawdę ilością karbonu i długością kabelków. Reszta niewielka różnica cenowa. Jest to sprzęt, przynajmniej z moich doświadczeń, to jest mój trzeci dron tej firmy, dość wysokiej jakości, no i tu niestety przyjdzie za to zapłacić trochę więcej. Czy potrzebujesz tego drona?
Tak jak na początku filmu powiedziałem, absolutnie nie. To jest dron, którego nikt nie potrzebuje. Nikt, po prostu. I tak, można tu założyć Naked GoPro, można tu założyć Instę i latać, filmować, próbować sprzedawać ten materiał, ale dokładnie to samo zrobisz Betą dziewięćdziesiąt pięć, która tak naprawdę, no o ile będzie większa? O dwa centymetry na szerokość. To nie są rozmiary, które spowodują, że tym się gdzieś wciśniesz, a tamtym nie. Nie potrzebujesz tego drona, ale pewnie go chcesz. Tak samo jak ja, bo rany jest taki słodki. Taki słodki. Cyfrowe i analogowe heksy i kłady możecie kupić w moim sklepie w w w kropka znów o dronach kropka p l. A jak jesteście z Krakowa albo macie po drodze, można zajrzeć. M jeden. Jak się podobało, łapa w górę, zasubskrybuj ten kanał i pamiętajcie, o gdzie polatać, bo już niedługo konkurs i będą fajne nagrody. Dzięki za oglądanie. Do następnego. Hej!